Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć wiele konkretów o nadchodzącej aktualizacji Age of Triumph. Na ostatnim streamie Bungie dowiedzieliśmy się wielu przydatnych informacji nie tylko o odświeżonych rajdach, ale i ogromnej książce, która podsumuje nasze dotychczasowe osiągnięcia w Destiny. Wkrótce na kanale umieszczę także krótkie filmy poświęcone wskazówkom, o których warto pamiętać, wracając do starych rajdów, więc jeśli pragniecie wkrótce do nich wrócić, polecam Wam subskrybować kanał i cierpliwie poczekać. Miałem okazję już widzieć parę pytań związanych z samym startem nadchodzącego eventu. Otóż każdy gracz powinien zapisać sobie w kalendarzu datę 28 marca. Dokładnie tego dnia na serwerach gry wyląduje gotowa do ściągnięcia darmowa aktualizacja. Zawartość Age of Triumph została przygotowana przez tzw. Live Team, więc wszystkie aktywności, które pojawią się po zainstalowaniu plików, będą darmowe dla posiadaczy Rise of Iron. Jeśli macie zamiar ponownie zagrać bądź namówić swoich starych znajomych do walki w odświeżonych rajdach, nie zapominajcie, że tak jak wspomniałem, będzie Wam potrzebny dodatek Rise of Iron oraz minimum 40 level i 390 lighta. Bungie potwierdziło także, że sam poziom światła nie zostanie podniesiony ponad aktualnie już dostępny, więc mimo lekkiego rozczarowania zapowiada się czas, w którym będziemy mogli dowolnie zmieniać swoje zbroje, nie przejmując się utratą światła i niepotrzebnymi infuzjami samego ekwipunku. Jeśli chodzi zaś o same pancerze oraz bronie, dzięki aktualizacji wszystkie możliwe do zebrania rajdowe przedmioty będą wypadać w odświeżonej wersji. Początkowo mogą wyglądać podobnie, jednak dzięki ornamentom za challenge całkowicie zmienimy ich wygląd. Jako przykład widzicie teraz na ekranie Huntera w skompletowanej zbroi z Voga, właśnie napakowanej ornamentami. Dwa najstarsze rajdy, czyli Vog i Crota, otrzymają po dwa możliwe do wykonania wyzwania, więc osoby szukające trudniejszych wrażeń powinny być zadowolone. Według słów Bungie, challenge Atheona jest najtrudniejszym zaprojektowanym w grze, więc sam jestem ciekaw, co możemy dostać. Jedną z najważniejszych informacji jest także wzmianka o odświeżeniu paru mechanizmów, które z czasem stały się naturalnymi technikami wykonywania pewnych części rajdu. Na streamie zostało wspomniane strzelanie w orakle z wyższych półek, jak i aktualizacja pewnych zachowań samej gry, więc osoby przyzwyczajone na przykład do przeskakiwania całego mostu na Krocie i omijania tego segmentu rajdu dzięki wipe'owi całego zespołu będą musiały przypomnieć sobie, na czym właściwie ten moment tak naprawdę polega. Nie zapominajmy również, że możemy liczyć na odświeżenie egzotyków możliwych do zdobycia ze wspomnianych rajdów. Razem z potwierdzeniem Vexa na 400 lighta możemy się domyśleć również powrotu Nekrokazma. Ważny jest również fakt, że starsze rajdy, czyli Vog, Crota oraz King's Fall, trafią do tygodniowej playlisty. Jedynie w określonym przez Bungie czasie, czyli w przeciągu tygodnia, będziemy mogli uczestniczyć w rajdzie z wyższym lightem, dropem, jak i wyzwaniami. Jak wspominałem, wkrótce wrócę do tematu każdego z tych rajdów w osobnym materiale, więc chwilowo wydaje mi się, że powiedziałem wystarczająco dużo. Pora pogadać o książce, bardzo znaczącej części nadchodzącego update'u.
Każdy z nas bez dodatkowych kosztów, pozdro dla kumatych, dostanie własną książkę archiwizującą nasze czyny. Będzie ona zawierać aż 13 stron i już teraz wiemy, na jakich aspektach naszej przygody będzie się skupiać. Nagrody w postaci np. emblematów czy kodu zniżkowego na koszulkę w sklepie Bungie będziemy mogli zdobyć przez następujące elementy gry. Granie w określonym czasie rozwoju Destiny, postęp fabularny naszej postaci, rozwój questów związanych z naszymi subklasami, frakcje Future War Cult, Dead Orbit czy Nowa Monarchia, strajki, rajdy, Crucible oraz osobno Ozyrys. Jedna ze stron skupia się nawet na kolekcjonowaniu wszystkich shaderów czy statków, więc jeśli wśród Was są chomiki, które chcą i muszą mieć wszystko, na pewno będą zadowoleni. Ciekawą informacją na pewno jest wiedza, że nie musimy wypełniać wszystkich kolumn oraz każdego punktu książki, by zebrać wszystkie nagrody z niej dostępne. Jeżeli niektórzy z Was nie mieli za dużo szczęścia na przykład z Ozyrysem, to już teraz nie przejmujcie się, że zablokuje to Wam dostęp do niektórych nagród. Całkiem miło ze strony Bungie. Wkrótce oczywiście poznamy kolejne szczegóły. Chwilowo wiemy, że również Nightfall, jak i Prison of Elders doczekają się jakiegoś rodzaju odświeżenia, więc w przyszłości możemy się tylko domyślać, że raczej ciężko nam będzie narzekać na brak aktywności możliwych do zrobienia w trakcie kolejnych tygodni. Mówi MLGKarolol. Jeśli przytoczone tu informacje były dla Was przydatne, nie krępujcie się i zostawcie parę lajków. W opisie znajdziecie także parę słów o tym, jak możecie wspierać mój kanał. Do czasu kolejnych materiałów i streamów dziękuję Wam za wysłuchanie i do usłyszenia ponownie.